W tym teście sprawdziliśmy dla Was nie tylko zużycie paliwa według komputera pokładowego, ale także o ile przekłamuje on rzeczywiste spalanie. Zatankowaliśmy w trasie dwa razy do pełna i porównaliśmy wynik obliczony pod drugim dystrybutorem z wynikiem wskazanym przez komputer pokładowy. Liczby widzicie na ekranie.
Tempomat ustawiłem na 93 km na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Stars daje równą 90. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi 7,6. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy 90 wyniosło 8,2. Tym razem tempomat ustawiony mamy na 143 km na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Stars daje równą 140. Na obrotomierzu widzimy 2000 obrotów na minutę i po przejechaniu już prawie 7 km średnie spalanie wynosi 10,6. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy 140 wyniosło 11,3. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze 17,4. Po 2 kilometrach 17,2 i po 3 kilometrach 16 litrów.